Czym by tu się ruszyć? Na pewno nie nogami. Humorystka. Jak dostaniesz szachownicą w zęby, wtedy będziesz wiedziała, jak śmiać się z osoby niepełnosprawnej. dwa tysiące dwudziesty ósmy. Samsung Galaxy S czterdzieści. Czyżby w dwa tysiące dwudziestym ósmym Samsung będzie w postaci człowieka w czerwonych butach? Jakiś bocian. Cześć, jesteś na kanale Coolne Memy i zapraszam Cię do oglądania porcji dobrego humoru, który na pewno przyda się każdemu. Myślałaś już nad poważnym związkiem? Aktualnie w takim jestem. Ile masz lat? dwanaście. Rzeczywiście, w tym wieku są poważne związki. Więcej na takie dziewczyno nie licz. Jak tylko będziesz trzynaste urodziny, do widzenia poważne związki. Chyba jednak poszukam innej apteki. Jakoś logo tej apteki mi nie odpowiada. Co konkretnie panu lub pani tu nie odpowiada? Wąż czy kieliszek? Miałam kiedyś spotkanie z prezesem jednej z firm, ale musiał gdzieś wyjechać i powiedziano mi, że do sali konferencyjnej przyjdzie dyrektor handlowy. Wchodzi młody facet i podaje mi rękę i mówi: Siemaszko. To ja, przysięgam, nie wiem do dzisiaj dlaczego myślałam, że się wita. Mówię mu: siema. On tak poważnie na mnie patrzy i dodaje: Robert Siemaszko. Ja trzymam tą jego dłoń i odpowiadam: Roxana Siema. Dobrze, że Roxana miała nazwisko Siema, inaczej otrzymałaby się bardzo niezręczna sytuacja. Ja. Rozmieni mi pani dwieście złotych? Kasjerka. Nie. Ja. A ja w takim przypadku biorę gumy do żucia, żeby uśmiechać się do kasjerki białymi, zdrowymi zębami. Ten koleś stracił dziewięćdziesiąt kilo w zaledwie jeden miesiąc. Koleś może i zuch, ale ja swoim bystrym okiem widzę tu nie więcej niż sześćdziesiąt kilogramów, więc się nie przechwalaj. Dwa rodzaje ludzi, kiedy opowiadam im o swoich fetyszach. A gdzie trzeci rodzaj, który zawsze taki: o, to bzdury, mam coś lepszego do opowiadania. Kiedy bardzo chce ci się spać, ale do końca serialu zostało piętnaście minut i już się opłaca wyłączyć. A gdy wyłączysz, to oczy dostają drugie życie i się otwierają tak szeroko, jak to możliwe. Niemożliwe, że to dotarło do naszych czasów. Jeszcze królowej Elżbiety brakuje w tej liście. Pogoda przez cały tydzień, pogoda, gdy zaplanuję sobie coś super fajnego. Gapić się przez okno godzinami to nie jest coś super fajnego. Kiedy wydałeś dwieście złotych na grę i czekałeś pięć godzin, aż się pobierze, żeby się dowiedzieć, że nie działa na twoim komputerze. Ja bym rozwaliła i komputer, i stół, i krzesło. Może jeszcze i dziadka. Ja próbujący znaleźć utwór, który słyszałem parę lat temu na podstawie samej melodii. Google. Google jest mężczyzną? Moje życie już nigdy nie będzie takim samym. Może to i Rosja, ale czasem wpadną na niezły pomysł. Oczywiście, jak kilka razy wypadnie ci dziecko z wózka, to będziesz musiał wpaść na jakiś pomysł.
Nauczycielka przy rodzicach, nauczycielka w szkole. Każda szkoła to park jurajski i ku nieszczęściu każdy musi przez to przejść. Nie widać tego na pierwszy rzut oka, ale jestem dietetykiem. Prowadzę innych do skarbu, którego sam nie mogę posiadać. Ofiarna kobieta. Na sobie pokazuje ludziom, co z nimi może się stać, jeśli nie będą korzystać z jej diety. To zasługuje na wielki szacunek. Kiedy babcia dała po czekoladzie wszystkim swoim wnukom, tylko nie tobie, bo psy nie mogą jeść czekolady. Skądże babcia to wzięła? Psy mogą jeść czekoladę, tylko że lepiej nie gryzą kości swojej. Mój mózg, złam to. Ja. Dlaczego? Mój mózg. Musisz. Czy naprawdę to mózg? Może raczej jego nieobecność? Warszawa-Gdańsk czterysta siedemnaście kilometrów. Gdańsk-Warszawa czterysta siedemnaście kilometrów. Ziemia-Księżyc trzysta osiemdziesiąt cztery czterysta kilometrów. Księżyc-Ziemia trzysta osiemdziesiąt cztery czterysta kilometrów. Poniedziałek, piątek pięć dni. Piątek, poniedziałek dwa dni. Czemu? Nierozwiązana tajemnica ludzkości. Będziesz mieć nad czym się zastanawiać. Nie mogę zasnąć, odkąd to zobaczyłem. Dobrze, że to myszka Miki, a nie Mini. W przeciwnym razie mogłeś już się nie obudzić. To dziwne uczucie, gdy psiaki mają bogatsze życie uczuciowe niż ja. Na ulicy? Na chodniku? Naprawdę? Przecież to nieprzyzwoicie. Ja, gdy mam coś zadane z matematyki, ja, gdy mam coś zadane z muzyki. Ale jeśli pani z muzyki powie, że źle zrobiłam, to zamieniam się w to, co jest po zadaniu czegoś z matematyki. Najdłużej trwający kac, który został udokumentowany, trwa cztery tygodnie. To już historia, bo najdłuższy trwający kac jeszcze się nie skończył, a rozpoczął się kilka lat temu. Inaczej nie mogę wyjaśnić tego, że mieszkam ze swoim mężem. Kiedy wiesz, że te studia kompletnie nie są dla ciebie, ale próbujesz się dopasować. To nie ja tam nie pasuję, to oni muszą przemyśleć swój program. Kiedy mama woła cię na obiad, a on nie jest jeszcze gotowy. Boję się wyobrazić, jak ten obiad będzie wyglądał, kiedy będzie gotów. Kiedy powinieneś wygłaszać prezentację, ale w klasie wszyscy gadają, więc po prostu stoisz na środku klasy i czekasz. Jeśli dostaniesz w rezultacie dobrą ocenę, to się opłaca postać i poczekać. Marek, słyszałem, że się ożeniłeś. Tak. Szczęśliwy jesteś? Sara mówi, że tak. Sara bzdur nie powie, więc się wyluzuj. Nikt. Papier toaletowy w szkole. Innowacja! Od razu z funkcją peelingu. Mam nadzieję, że udało mi się trochę Was rozweselić. Jeśli chcielibyście zobaczyć więcej takich odcinków, zostawiacie kciuka w górę. Dziękuję wszystkim za uwagę i do zobaczenia w następnych odcinkach.